Panie Jarku, nerwy na postronkach chyba wszyscy dzisiaj mieliśmy, no ale niestety drugi raz Legia górą. Ten mecz wyglądał trochę inaczej, ale skuteczność cały czas była słaba. Świetna obrona, a zabrakło.
Skuteczności. Tak jak pan powiedział, no, cały mecz szukaliśmy swojego rytmu, nie mogliśmy trafić nawet osobistych, także bardzo dużo niecelnych. A przegraliśmy trzema punktami, także to, mówię, to, to teraz można gdybać, tak? Cztery osobiste więcej, czy jedna trójka i byłoby inaczej. Na pewno się nie poddaliśmy, na pewno zagraliśmy dużo lepiej niż w pierwszym meczu. Eee, walczyliśmy do samego końca, mecz był otwarty, ale ciężki mecz playoffowy. Eee, jest dużo nerwowości, musimy się uspokoić, bo jeszcze nie przegraliśmy tej serii, możemy to obrócić. Skoro oni wygrali u nas dwa razy, my możemy u nich tak samo wygrać dwa razy, także e, teraz na pewno zrobimy wszystko, żeby nikt z nas nie opuszczał głowy. My wierzymy do samego końca i musimy się pozbierać na, na niedzielę.
Legia was czymś zaskoczyła, czy tak naprawdę w was się coś stało? No bo byliście w świetnej formie w końcu tej rundy zasadniczej. Tutaj te, ten brak skuteczności gdzieś, gdzieś, nie wiem, jest jakieś podłoże, rozmawiacie między sobą, z czego to wynika, bo, bo nie idzie nikomu praktycznie.
Nie no, pracujemy nad tym, żeby to zmienić po prostu.
Jakie jeszcze nastroje? No bo w niedzielę mecz o wszystko tak naprawdę pod presją zagracie, ale tak jak pan mówi, potrafiliście wygrać w, w, w Warszawie sto czternaście do osiemdziesięciu czterech. To była przeszłość, ale, ale można to zrobić.
Ja myślę, że, myślę, że trzeba po prostu wziąć głęboki oddech e, i spokojnie, żeby troszkę zrzucić e, ciężar, bo myślę, że tutaj zbyt dużo zawodników jest e, spiętych też i myślę, że też z tego wynika, wynikają te niecelne rzuty. Myślę, dzisiaj mieliśmy dużo dobrych rzutów, braliśmy dobre rzuty e, wypracowane, także e, potrafimy rzucać, mówię, to tylko trzeba po prostu troszkę wyluzować, myślę. Taktycznie jesteśmy przygotowani, walczymy, dajemy serce, ale no dzisiaj to nie wystarczyło. E, mam nadzieję, że na niedzielę zagramy dużo skuteczniej.